To już jest dziewiętnastego września. Zaraz wrzesień się kończy, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. No i nowy rok się zacznie. Yy, obiecałem wam powiedzieć poprzednio, że już się skonsultowałem z Zuzią. A Zuzia to jest właśnie na, na tym obrazku, na stronie, na tym, na... O, tam wiecie. To jest Zuzia, no w każdym razie. Obiecałem wam, że wam powiem, w jaki sposób Zuzia znalazła nową pracę. Wspomniałem o tym, że... Yy, no takie. O, o, no cześć, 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 cześć. Wspomniałem o tym, że już na szklarni pracy dla niej nie było, więc po przyjeździe trzeba było się od razu, od razu rozglądać za nową pracą dla niej. Kiedyś rozmawialiśmy z taką znajomą, ona już kupę lat temu, <laughs> kupę czasu temu, ona zaproponowała, że ej Zuzia, przychodź do mnie tam do pracy na magazyn jako order picker, tam z ciuchami. Nie, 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 bo to szklarnia, w statusie trzeba pracować i tak dalej, nie, ale ten. No i stało się jak się stało. No przyjechaliśmy yy, tutaj do Holandii w sobotę, w niedzielę spotkaliśmy się z tymi znajomymi, tak żeby wstępnie nam yy, powiedzieli co i jak i dlaczego, jak to wygląda. Już w niedzielę, yy, zaraz po powrocie, siedliśmy tu przy komputerze, żeby yy, zaaplikować Zuzię jako order picker właśnie w tym, w tym magazynie. Tak, ja cię słyszę. Ja cię, Bela, słyszę. No, no Bela, Bela tam jest. Jako order picker, no i ten. W niedzielę nam to nie wyszło, bo tam kurde kombinacje było z wykształceniem. Tutaj te szkoły są dzielone jakoś tak inaczej niż w Polsce. No ale już w poniedziałek yy, Zuzia sobie siadła tutaj, do pracy nie pojechała, siadła sobie przy komputerze, pogrzebała, pogrzebała i zrobiła. To jest yy, agencja pracy holenderska Timing. Nie wiem, czy się mówi timing, czy teaming. Pisze się teaming w każdym bądź razie. No i yy, zrobiła to, wysłała mi screen, że wszystko jest zrobione tak jak trzeba. No i tam zadzwoniła do mnie zaraz po tym, jak ja, ja byłem w szklarni akurat. No i tam mówi, że jak to zrobiła, co i jak. trzydzieści sekund gadaliśmy może i tato, ale ktoś do mnie dzwoni z holenderskiego numeru. Zaraz, zaraz, dobra, to ja się rozłączyliśmy się. Słuchajcie, trzydzieści sekund, no może minuta po yy, zaaplikowaniu się do tej roboty, yy, agencja pracy oddzwoniła, czy Zuzia jest naprawdę zainteresowana pracą i tak dalej, tam dlaczego i tak dalej. Nie, po angielsku mówię wam, że szprecha elegancko, Zuzanka moja, byłem zaskoczony, no i ten. I no to w takim razie jutro proszę przyjechać na nasz magazyn, tam supervisor, czy tak to się nazywa, panią oprowadzi, pokaże co i jak. Dokumenty trzeba będzie tam złożyć, tam, tam dowód osobisty, numer B S N, żeby złożyć i numer konta i to wszystko. Nic, żadnych innych wymogów nie, nie trzeba było mieć. No i co, pojechała we wtorek, pojechała we wtorek tam do tej swojej roboty nowej.
No, ale może pół godziny latała, tylko tam babka, czy babka, czy facet, czy nawet nie wiem. Pokazała mi więcej, na czym będzie polegała jej praca. Yy, wzięli ten, wzięli papiery wszystkie tam pos-, poskanowali, yy, przygotowali umowę. Później na telefon pobrała aplikację i ten. I no jest tej pracy. Już przepracowała w zeszły tydzień cały na pierwszą zmianę. Yy, ten, teraz ten tydzień, yy, już jest druga zmiana. No i tam dwa dni były tego, od czwartku w sumie zaczęła pracę dwa tygodnie temu. No i co, lata ze skanerem, skanuje towar, gdzieś tam roznosi ten towar po różnych... Yy, ona mi to tłumaczyła, ja tam się nie znam na tym za bardzo, musiałbym to widzieć na własne, na własne uszy. <laughs> No i ten, i mówię, tak jak mówiłem, praca jest na dwie zmiany, jeden tydzień pierwsza zmiana, drugi tydzień druga zmiana. Pierwsza jest od szóstej do godziny piętnastej, druga jest od godziny czternastej do dwudziestej drugiej. Ma płacone, nie, nie pamiętam jaka stawka, nie będę wam tutaj gadał nawet o tej stawce, bo, ale jest całkiem, całkiem fajna. Yy, ma dodatki zmianowe, czyli nawet jeżeli tam yy, robi do dwudziestej drugiej, to chyba od dwudziestej już się liczy, chyba, ale nie jestem pewny, albo od dwudziestej pierwszej liczona już jest yy, stawka nocna, także tam jest czegoś więcej procentowo. I o dziwo, i to jest, byłem zaskoczony, dostaje zwroty za dojazdy, bo no słuchajcie, nie ma tutaj zameldowania na razie jeszcze. Ma miejsce zamieszkania tylko tutaj ze mną. No i dostaje normalnie y, dziewiętnaście eurocentów za kilometr. Y, to, że dojeżdża prywatnym samochodem. Jeździ z koleżanką, zwrócałem się na paliwo. Jest na razie super. No jest różnica inna, <laughs> różnica, jest praca inna, jest różnica taka, że tam trzeba chodzić. No chodzić, no wiadomo. Tutaj w szklarni to sobie usiadła, są prace siedzące przecież, jest bardziej statyczna robota. Yy, co tam jeszcze? Yy, nogi ją bardzo bolały w ten pierwszy tydzień, ale myślę, że teraz już będzie lepiej. No musi, musiała sobie kupić te buty, sztalkapy, te wiecie, z noskami twardymi, ale w tej chwili to już te robią, to są, yy, one są leciutkie, takie bardziej adidasowate. No na razie daje radę, aha, i ten. Umowę już jej zrobili do końca roku na razie, czyli do trzydziestego pierwszego stycznia. Ja, mi się wydaje, że tam zadowoleni są z nią, bo ona jest komunikatywna, jest wesoła dziewczyna, naprawdę. Nie da się nie lubić. Można tak powiedzieć. No, niektórzy ją mogą nie lubić, ale, ale w tej mojej starej firmie mogli jej nie lubić. Ale ogólnie nie da się nie lubić i, i już. I co tam jeszcze? No i co?
Trzeba życzyć jej tylko życzyć yy, powodzenia w tej nowej robocie. Ogólnie, ogólnie ma cel yy, samochód sobie kupić na koniec roku, na przyszłym roku, może na początek, nie? Żeby na zmianę z tą koleżanką jeździć. Żeby jeździć na zmianę z koleżanką. Jeden tydzień ona, drugi tydzień Zuzia i żeby to się jakoś kulało. Nie? Młoda. Ojej, ojej, tak. Pies mi mordę lizał. Niech ty, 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 szczurku mały. Ty. Tyś mi się zżygałaś dzisiaj tutaj, nie? Coś, no, kołek taki gryzła. Znalazłem mi takie drewno, żeby mi innych rzeczy nie podgryzała. No może się trocin najadła. No i jej zaszkodziło. Ogólnie z psami mamy przebój. Nie wiem, czy mówiłem, może powiem jeszcze raz, może się powtórzę. Dwie suczki nie mogą ze sobą przebywać, te dwie siostry, bo normalnie z zębami na siebie od razu idą. Na dworze się bawią elegancko, znaczy na dworze, jak idą na smyczy, gdzieś tam idziemy na spacer, to się bawią, wszystko tego. Tylko przekroczą tutaj próg, od razu zęby idą w ruch. No. I walki, i walki psów się odbywają. Dobra, trzymajcie się. Beata, pozdrowienia, cześć.